Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj z rana musiałem <laughs> trochę rzeczy pozałatwiać w mieście i mi pół dnia zleciało, jak nie trzy czwarte, ale za to mam prezenty dla wszystkich. Zaraz im dam, tylko puścimy je na zielonkę. Edziu się nie może doczekać. Chodź, Edziu, chodź, niech one se spokojnie wylecą. No, czekaj, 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 łobuzie, czekaj. Dobra, leć. O, i poleciał do łatki, no i dobrze. A ja lecę, bo trochę im pokupowałem rzeczy przy okazji, że byłem w mieście. W dużym sklepie. Edziu, nie pędź tak szybko, bo jeszcze kogoś potrącisz. Najlepiej to bocianek biega. Te portki mu się trochę plączą i trochę zostaje z tyłu za całą bandą. No i też ma krótsze nogi. A ja mam arbuza, trafiłem w promocji, trzy złote kilo, czy trzy tam z groszem. To nie jest zła cena, zaraz mikrofon by mi spadł. Zaraz im tu rozłupię. Trochę duża ta siekiera, ale dobra, dała radę. Dam im tu gdzieś bliżej kurnika, bo to bardziej z myślą o, o kurach. A mam drugiego dla kaczek i gęsi. Ale dla kaczek i gęsi to dam im standardowo do budki, bo trwa akcja przyzwyczajania ich do tej budki, żeby chętnie się tam schodziły, no i to działa, bo im zawsze tutaj daję. Zobaczymy, jak szybko się zmądrzą, że coś niosę, ale maluchy to już wiedzą, że tu jest coś dobrego. I co, zajadacie? Ten jest fajny, ten czarny. Ma taką czuprynę i do tego brodę. Smacznego. Dla królików też coś mam po buraczku, znaczy po pół buraczka. Na razie marcheweczki. Proszę, łatka, częstuj się. Tam wodę jeszcze masz? O, wypiłaś. Wypiłaś albo ci trochę wyleciała. Ten ile paszy wyżarł, cały ten. No nic, smacznego. Tym razem czarny ma więcej wody. Częstujcie się, chwila im schodzi. O, jaka ręka ładna. Teraz tylko wytrzeć w jakieś ciuchy i będzie elegancko. O, ktoś napisał ciekawą rzecz w komentarzu, że im jest zimniej, tym w tym gnieździe jest więcej jajek, bo tu jest tak zabudowane, jest cieplej. I to by się sprawdzało. Im były większe mrozy, tym chętniej tutaj składały jajka. A jak tam na przykład wczoraj było cieplej, to już tutaj nie było jajek, tylko było tutaj i tutaj. Parę dzisiaj jest. A co tu słychać? O, już to wywaliły, ale już wyjadły wszystko ze środka. No to nic dziwnego. Perełka sprawdza wytrzymałość folii. Póki co jeszcze się trzyma. Nie wszędzie, ale tak generalnie to zdaje egzamin. Ale nie o tym, biorę się za robotę, muszę tutaj tą siatkę pościągać. Tą zieloną, ona już zdała swój egzamin, bo widzicie, trochę się obwiesiła. A to dlatego, że już ze dwa razy mi się tu perliczki w to poplątały. No i trzeba to ogarnąć, żeby tak nie było czasem kiedyś, że one się poplątają. Jak mnie nie będzie w chałupie, o ten krzywulec tam tańczy wzdłuż siatki. Krzywulec, dobrze wiesz, że trzeba furtką wyjść, ale furtką się trochę cyka, bo tu Edziu patrzy, co on wyprawia. No i tak o. Dobra, biorę się za, za rozbieranie tego.
Perełka, co ty tam szukasz na dachu? A raczej pod dachem. No ale taką nową miejscówkę sobie znalazła i tak siedzi tu już z kwadrans chyba. Ale wiecie co? Coś tam po dachu latało. Jakaś mysza czy coś małego, ale tak parę razy słyszałem, że przebiega. Podejrzewam, że Perełka też to usłyszała, już teraz nie odpuści, będzie tu czatować z godzinę. Biorę się za robotę, bo przed chwilą jeszcze gęś sobie tutaj łepetynę zaplątała. Także ta siatka się robi coraz bardziej niebezpieczna. Ona jest tym takerem robiona, także nic nie wymyślę. Muszę ją po prostu pozrywać. No bo to bez sensu każdą zsiwkę jest osobno. Czy ona mi się na coś jeszcze przyda? No nie wiem. Chyba już w stanie nie będzie najlepszym. Na całe szczęście była bardzo tania, wręcz kosztowała jakieś tam groszowe sprawy. Ale też nie jest za porządna, jak widać, to wszystko w rękach się drze. Jak się będzie robiło porządny jakiś wybieg, to się kupi inną, porządniejszą. No ale swoją funkcję na ten czas, kiedy była potrzebna, jak to były pisklaki, no to spełniła. Czasami całe dnie mnie nie było, że byłem w robocie, to się nie zdarzyło, żeby czarna uciekła. Zdarzyło się, jak byłem w chałupie. No to całe szczęście. Dobra. To zrobione. Ile roboty już dzisiaj zrobione? No, ale to nie o tym. Co tu teraz trzeba? Wkrętaczkę i chyba cały już ten tutaj wybieg rozbiorę po prostu. Może się uda tak fragmentami, bo takie panele już z obitą siatką, jak ten z przodu, no może by się udało, jak to się rozkręci, to by mi się potem przydało. To lecę po wkrętaczkę. Spróbuję to tak porozkręcać, żeby jak najmniej poniszczyć, bo docelowo taki niski ten wybieg to nie jest dobra sprawa, bo się wiecznie w tą siatkę plątałem i cały czas coś się obrywało i tak dalej. Na pewno napiszecie w komentarzach, że jak się robi byle jak, to potem zaraz trzeba rozbierać i przerabiać. No ale to było z myślą o tamtych pisklakach, to jedno. Zadanie spełniło, pisklaki wyrosły. Od czarnej to nawet w komplecie. Nie, oprócz jednego, jednego coś wzięło w lesie. No to prawie w komplecie. Ech, prawie w komplecie wyrosły. A no co no, z tego się robiło co było. Na ile wystarczyły środki i czas, tak się zrobiło. Nie wyszło to najgorzej. Teraz może będzie trochę więcej czasu. To na wiosnę taki odchowalnik by mi się tutaj przydał, jakby jakaś kwoka chciała siedzieć. Albo gęś, albo kaczka. O, to by było luks. Taka miejscówka. Chociaż gęsi to chyba razem by tam sobie w gęśniku siedziały. Im to nic nie zagraża. No dobra, nie będę was tym zanudzał. Biorę się za kręcenie. O, Edziu to lutje. Edziu, masz tam wodę.
I wszędzie, a co chwilę tu przybiega i lutli, że no tak on lubi. Dobra, rozkręcam, włączę się, jak coś rozkręcę. Taką mam nadzieję. O, tutaj wyszły. No i dobrze. Patrzcie, bocianek oczywiście z nimi. Bocianek jednak pamięta, skąd pochodzi. Swoje korzenie. I się kręci z kaczkami gęśmi. Edziu, nie przeszkadzaj im tam. A zresztą tam im nie poprzeszkadzasz, bo cię gęś przegoni. Biorę się za robotę. No i udało się. Obiekt rozebrany. Trochę czasu to zajęło, bo to z tych wkrętów kombinowanych jakiś to tam co chwilę inny bit był potrzebny. Trzeba było szukać, no ale jakoś poszło. Tak starałem się elementami to porozkładać, bo te elementy to się może jeszcze przydadzą. I teraz się zastanawiałem, jak to na przyszłość zrobić, ale tak myślałem, że tutaj to wystarczy o, do płotu dojechać taki kawałeczek. Tu można by do drewutni, tu może gdzieś dotąd i tu zrobić drzwi, tylko wysokość normalną, żeby dało się wejść, ale to na wiosnę myślę. Znaczy może zrobię wcześniej, ale na wiosnę dopiero będzie to potrzebne. Na pewno trzeba tam wszystko wyczyścić, tę starą słomę wyjąć. To na spokojnie, no ale już pierwszy etap zrobiony. No coś się buduje, coś się rozbiera i tak leci. Skoro rozbiórka mi tak sprawnie poszła, może uda mi się trochę tego drewna tutaj ogarnąć, bo bez sensu tak tu moknie, w nocy padał śnieg. Tak żebym podjechał Lublinem, zapakował chociaż to, co pocięte, co tam się nadaje i tam zawiózł. I Lublina sobie o, oczyściłem. Co tam miał, bloczki betonowe oczywiście zostają, bo mi elegancko dociążają tył. Bo na dniach może pojadę po te słupki przęsła, bo na przyszły tydzień to nawet dziesięć stopni zapowiadali. Także można by było coś porobić więcej. No dobra, no to się obracam i próbujemy coś tam podziałać jeszcze. Póki jasno, ale zaraz będzie ciemno. Edzia, przymknąłem mu kur i te kury się tu kręcą, bo nie mogą wejść. Ale chodzi mi tylko o to, żebym się obrócił. Bo najgorzej tyłem jeździć, jak Edziu lata, bo on lubi tam pod kołami przelatywać. To żeby czasem nic się jemu nie stało. Pali luks. Dobra, nikogo tam nie ma za mną? Mam nadzieję, że nie. Jakoś się tu obkręcimy może. Jakoś super zwrotny to Lublin nie jest, ale też nie ma tragedii. Dobrze by było w nic tam nie wjechać. Widoczność też jest elegancka. W kamerę zaraz wjadę. E, no może się uda, że nie. No i dobra, jesteśmy na prostej.
Teraz trzeba tutaj jakoś się zmieścić, żeby nie zahaczyć ani kurnika, ani tego drzewka, które już przejechałem nieraz. Edziu, chodź do środka może, co? Chodź. Wskakuj, chodź. No, wskakuj. No. Ja już idę do ciebie, cofnij się. Weź, bo ja tu nie mam jak nóg wsadzić. Przesuń się tam dalej. Edziu, czekaj, bo ja tu wsteczny mam. Wyskakujesz? No to chodź. No, nauczysz się jeździć, to będzie luks. To nie będzie mi tak trudno manewrować. Ja dobrze widziałem, że tu gdzieś łopata leżała i bym ją przejechał. Chyba tutaj, a przyuważyłem. Jednak coś widzę w tamtych lusterkach. Można było trochę bliżej podjechać, ale dobra, i tak jest dobrze. Elegancko. Edziu się pomału uczy jeździć Lublinem. Bardzo ładnie. Lublin wypakowany. Wiem, że całe nic tego przywiozłem, no ale tam te, przynajmniej te pocięte, bo to żeby zamakało jeszcze od środka, gdzie jest suche, to nawet ładnie widać, że w środku już takie wysuszone, na zewnątrz mokre, żeby teraz na śniegu leżało. Wiem, że to trzeba ułożyć, kiedyś się tam ułoży, na jakiś dzień czy dwa trzeba poświęcić na rąbanie, wożenie, układanie i się to zapełni pomału. Niech sobie schnie. Te drewno i tak ja będę wykorzystywał dopiero na przyszły rok najprawdopodobniej. Już tutaj z rok leży, czy tam trochę krócej na podwórku, teraz pod wiatą porąbane, to na przyszłą zimę będzie w sam raz. O, kaczki gęsi już tu przyszły do arbuza, to zaraz nic z niego nie zostanie, znając życie. To już prawie nic nie zostało. No ale sobie pojadły chociaż, to może jutro dam drugiego, nie będę już im dawał do budki, jak tu im wyjadły wszystko. I już lecą do siebie. No już późno się robi. Zaraz jeszcze jakieś może warzywko im przyniosę. O, urwały tą kapuchę w końcu. No dobra. Nic nie będzie. Zboże mają, paszy już malutko. Dobranoc, znaczy dobranoc, zaraz jeszcze się spotkamy, bo wam tu pouzupełniam. Jajka zebrane, dziewięć sztuk dzisiaj, a jedno jakie malutkie. Jakaś nowa pewnie zaczęła nieść. Ostatnie sztuki już się schodzą. O, a bocianek z kolegą dzisiaj? Albo koleżanką i nie przegania? Jakieś nowe święto, patrzcie, miałem im tu uciąć, bo rzeczywiście mu siedzą nad głową i robią. I zapomniałem. No co zrobić? Jutro mi przypomnijcie, to może się uda to zrobić, no bo najwyższa pora, a mi się już baterie rozładowują i od mikrofonu, i od wszystkiego, także ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na siódmą rano. Na razie, cześć!